Siema, witajcie na moim nowym odcinku. Dzisiaj Wojan ściągnął miniaturkę od zagranicy i zaraz podam twórcę od kogo. Tylko jakby co, ta miniaturka nie jest w stu procentach ściągnięta, tylko jedynie co ściągnął to maskę, linkę i ogólnie jak miała ta miniaturka wyglądać, ale tło jest inaczej. Teraz zobaczycie. Widzicie właśnie dwa przykłady ściągniętych miniaturek, raczej jedną z tych miniaturek i właśnie to przypomina NitroLukeDX. Od niego jest ściągnięte. No i oglądacie. Dalej, dalej oglądajcie. Twórcy ulubiony Wojan. Co robi dla wyświetleń, no, jak każdy youtuber. dwa tysiące siedemnasty rok był lepszy, bo przynajmniej youtuberzy przynajmniej nie robili to dla hajsu, tylko dla przyjemności.